Moja głowa jest teraz prosto?
Co?
Moja głowa jest teraz prosto? O tej godzinie mam jakieś zachwianie równowagi i <laughs> nie wiem, czy mam prostą głowę teraz, czy teraz. No i mi się wydaje, że raczej teraz. Witajcie, moje drogie matsmerficzki! Tu jest wasz tu wasz matwujek i jest godzina, słuchajcie, 2:00. Dokładnie jest godzina 2:00.
Jest 1:59.
Źle ci chodzi zegarek.
Nie, wszędzie jest napisane 1:59.
Chyba ci stanął zegarek. Na pierwszej 59. U mnie jest 2:00, przepraszam bardzo.
Naprawdę?
No.
To źle masz. Pokaż.
Ale ja mam wskazówkowy i u mnie trudno odróżnić. <laughs>
No właśnie, no to u mnie jest 1:59. Zobacz.
To poczekajmy, podyskutujmy. Poczekaj, jeszcze, która mówiłeś, że jest godzina? Ja widzę, że jest godzina.
Wciąż jest 1:59. <laughs> Dopiero druga.
Jest druga godzina, witajcie moje drogie matsmerficzki. Słuchajcie, mamy ciekawy odcinek dzisiaj. Dzisiaj będzie odcinek o czworokątach, ale to będzie odcinek, który będzie podsumowaniem wszystkich informacji, które do tej pory mówiliśmy o czworokątach. Oczywiście mówimy tutaj o klasie piątej, natomiast pamiętajcie, że 6, 7, 8 klasiście, jak macie problem z czworokątami, to też jak najbardziej jest filmik dla Was. Tutaj skupiamy się tylko raczej na takiej teorii, na tym, co musicie wiedzieć o czworokątach, więc co właściwie musicie mówić, co musicie wiedzieć o czworokątach. Więc zacznijmy sobie po kolei, słuchajcie, od tym, że czworokąt ma cztery boki, ma cztery kąty. Suma kątów w czworokącie to jest zawsze 360 stopni, więc jeżeli narysujemy sobie czworokąt, w sumie to ja nie wiem, czy ja o tym mówiłem a propos czworokątów, więc nazwijmy sobie kąty alfa, tu mamy beta, tu mam jakąś gammę i tutaj będę miał deltę, to suma tych czterech kątów, czyli alfa plus beta plus gamma plus delta, suma tych czterech kątów musi być 360 stopni, ni mniej, ni więcej, równo 360 stopni. Ale mówiąc o czworokątach, przede wszystkim, słuchajcie, chciałem Wam powiedzieć jeszcze coś innego, a mianowicie chciałem Wam powiedzieć, jakie mamy czworokąty, prawda? Więc takim czworokątem, idąc teraz od końca, który na końcu był omawiany, to był trapez. Otóż trapez to jest taki czworokąt, który ma przynajmniej jedną parę boków. No patrzcie, no trapez i trójkąt mi zrobiło, no. Ja chciałem trapez. Przynajmniej jedną parę boków równoległych, tak? O, zobaczcie, ja tutaj zaznaczę może te pary boków równoległych. Tutaj mam dwie podstawy, słuchajcie, w tym trapezie. Dwie podstawy, czyli górną i dolną, i te podstawy względem siebie są równoległe. No i mamy jeszcze po bokach, zobaczcie, ramiona. One mogą być takie same. Wtedy trapez nazywa się równoramiennym. Może być na przykład jedno ramię może być prostopadłe do podstawy, wtedy mówimy o trapezie prostokątnym. Szybciutko już to śpieszę z pomocą. Tak będzie wyglądał trapez prostokątny.
No patrzcie, coż on mi tutaj złośliwie tutaj tak rysuje brzydko. O, to jest trapez prostokątny, tutaj mam kąt prosty, tutaj zresztą też. No i możemy mieć trapez równoramienny, wtedy kiedy ramiona są tej samej długości. Postaram się to namalować, może znowu mi tu nic nie... O, i tutaj połączę sobie, zobaczcie. To jest trapez równoramienny, ramiona są tej samej długości, czyli tutaj i tutaj jest tyle samo. Zobaczcie, nazwę sobie to CC, ale przy okazji chciałbym, żebyście pamiętali, że przy podstawie są te same kąty, czyli tu jest alfa i tu jest alfa, a tu jest beta i tu jest beta. Przy okazji przypomnijmy sobie, że suma kątów przy ramieniu musi być 180 stopni. I to jest, słuchajcie, trapez, czyli trapez to jest taki czworokąt, w której przynajmniej jedna para boków jest równoległa. I teraz po trapezie mamy, słuchajcie, równoległobok. Równoległobok to jest czworokąt, w którym mamy dwie pary boków równoległych. To jest, słuchajcie, równoległobok. Równoległobok, czyli dwie pary boków równoległych. Więc zobaczcie, ja może Wam zaznaczę, tutaj mam jeden bok, tu mam jeden bok. One przy okazji, one są równoległe i przy okazji mają na pewno tę samą długość. Tak samo tutaj, zobaczcie, mam kolejny bok i kolejny. I te też są tej samej długości, tu jest A i tu jest A. Tutaj działa to również ta sama zasada co w trapezie, jeżeli chodzi o kąty, czyli tutaj mam alfę, zobaczcie, tutaj jest alfa, po przeciwnej stronie mamy bety, czyli tu jest beta i tu jest beta i te kąty w sumie alfa i beta muszą dać nam 180 stopni. Słuchajcie, kolejny czworokąt to będzie prostokąt i prostokąt to będzie czworokąt, a właściwie mogę powiedzieć troszkę więcej. Prostokąt to będzie równoległobok, który ma wszystkie boki, wszystkie kąty równe. Czyli prostokąt będzie miał dwie pary boków równoległych, przekątne, słuchajcie, tej samej długości, przekątne przecinają się w połowie. No i to tyle. Kolejny, słuchajcie, równoległobok to będzie romb. To będzie równoległobok, który ma wszystkie boki równe, czyli tu zaznaczmy może, że wszystkie kąty są równe, a tutaj będą wszystkie boki równe, czyli wszędzie mam A, A, A. No i w rombie, słuchajcie, przekątne przecinają się w połowie, przekątne przecinają się w połowie pod kątem prostym, nie są tej samej długości, żeby nie było. No oczywiście dwie pary boków są równoległe, no i mamy oczywiście wszystkie boki jeszcze równe. No i teraz mógłbym, słuchajcie, tutaj zaznaczyć sobie jeszcze jedną taką ważną bardzo figurę, mianowicie to jest kwadrat. Kwadrat jest to równoległobok, który ma wszystkie boki i kąty równe jednocześnie. Czyli zobaczcie, trapez, czyli w sensie kwadrat jest na samym dole naszej, zobaczcie, że tak powiem, piramidy pewnego rodzaju, czyli trapez jest zarówno prostokątem, jak i rombem, jak i równoległobokiem, jak i trapezem. I w W kwadracie, przepraszam, wszystkie boki są równe, wszystkie kąty są równe, przekątne przecinają się w połowie pod kątem prostym i są tej samej długości. Więc kwadrat zbiera wszystko, co było w tych wszystkich czworokątach, że tak powiem, powyżej. Czyli zobaczcie, idąc od góry mamy trapez, to jest takie najogólniejsze stwierdzenie. Później mamy równoległobok, który też jest trapezem. Równoległoboku są dwie pary boków równoległych, bo w trapezie było przynajmniej jedna para, więc równoległobok jest takim lepszym, <laughs> w cudzysłowie, trapezem, bo aż dwie pary boków są równoległe. Prostokąt, czyli to jest równoległobok, no bo ma dwie pary boków równoległych, które ma wszystkie kąty równe, bo wszystkie po 90 stopni. Romb to jest równoległobok, bo ma dwie pary boków równoległych, które ma wszystkie boki równe. No i mamy oczywiście jeszcze kwadrat, który jest równoległobokiem, który ma wszystkie boki i kąty równe, czyli jest jednocześnie prostokątem i oczywiście kwadratem. Pamiętajcie tylko zawsze, jak to działa, czyli kwadrat, każdy kwadrat jest prostokątem, każdy kwadrat możecie nazwać prostokątem, każdy kwadrat możecie nazwać rombem, ale nie każdy prostokąt będzie tym kwadratem i nie każdy romb będzie tym kwadratem. Przygotowałem, słuchajcie, tutaj dla Was taką tabelkę podsumowującą te wszystkie mega informacje. Na niebiesko oczywiście sobie będziemy zaznaczać. I teraz mamy tak, zobaczcie, nie podpisywałem, tylko narysowałem, więc po kolei mam trapez, mam równoległobok, mam romb, mam prostokąt i oczywiście kwadrat. Przynajmniej jedna para boków równoległych. No oczywiście we wszystkich tych czworokątach mamy przynajmniej jedną parę boków równoległych, tak? Czyli robimy sobie krzyżyk i będziemy, słuchajcie, będziemy duplikować. Czy mi się uda? <laughs> Nie, to był zły pomysł. Będę robił po prostu wszędzie krzyżyki. Najwyżej to będzie po prostu dłużej trwało, tak? Czyli skoro w trapezie przynajmniej jedna para boków jest równoległa, to na pewno w każdym tych czworokątach przynajmniej jedna para boków jest równoległa, a mało tego, to tak naprawdę dwie pary boków są równoległe. Czyli mamy to, słuchajcie, w równoległoboku mamy dwie pary boków równoległych, w rombie, oczywiście też w prostokącie, no i oczywiście jak najbardziej też w kwadracie. Przekątne przecinają się w połowie. No na pewno nie w trapezie, ale przekątne przecinają się w połowie. Słuchajcie, jest w równoległoboku i to jest cechą równoległoboku, więc automatycznie wszystkie dalej nasze czworokąty, które tak jak powiedzieliśmy sobie są równoległobokami, będą miały właśnie tą cechę. Przekątne przecinają się pod kątem 90 stopni. Tutaj chciałem napisać o pod kątem 90 stopni ładnie. I tak jak powiedzieliśmy sobie, tą własność ma romb, tak? Tam przekątne przecinają się w połowie pod kątem prostym, czyli pod kątem 90 stopni. I tak jak powiedzieliśmy sobie, kwadrat też jest rombem, więc on też ma tą cechę. Przekątne są równej długości. Przekątne są równej długości. W rombie nie, w równoległoboku nie. One są równej długości w prostokącie, I one są równej długości oczywiście w kwadracie, tak? No oczywiście kwadrat też powiedzieliśmy sobie jest prostokątem, więc w kwadracie musi być jak najbardziej to sama własność czy cecha, co w prostokącie. Wszystkie boki są równe, zobaczcie, wszystkie boki były równe w rombie, prawda? To był równoległobok, którego wszystkie boki są równe. No i oczywiście wszystkie boki były równe też jak najbardziej w kwadracie. No i wszystkie kąty równe. Wszystkie kąty równe były w prostokącie, bo wszędzie było po 90 stopni i tak samo było to w kwadracie. No i teraz zobaczcie, wszystkie wymienione cechy, wszystkie wymienione własności ma oczywiście kwadrat, bo tak jak powiedzieliśmy sobie, on jest na dole i on spełnia, on ma wszystkie własności, wszystkie cechy, które wymieniamy sobie dla innych czworokątów, które tutaj mamy zawarte. Więc to, co było w prostokącie, to, co było w rombie i tym bardziej to, co było w równoległoboku, jest spełnione dla kwadratu. Czyli to, co było w równoległoboku, na pewno też będzie dla wszystkich innych, ponieważ wszystkie te cztery, czyli równoległobok, romb, prostokąt i kwadrat są właśnie naszymi równoległobokami. No i pamiętajcie właśnie o tych własnościach, bo te własności będą Wam wielokrotnie się przydawały. Pamiętajcie jeszcze, że suma kątów przy ramieniu musi być 180 stopni, tak? Tam, gdzie mamy, dlaczego to, z czego to wynika? No wynika to właśnie z tej równoległości podstaw, czy równoległości boków. No i co? No i to są nasze, słuchajcie, czworokąty. Czyli podsumowując, trapez, przynajmniej jedna para boków równoległych, równoległobok, dwie pary boków równoległych, prostokąt, równoległobok, który ma wszystkie kąty równe po 90 stopni, romb to równoległobok, który ma wszystkie boki równe, no i mamy kwadrat, czyli równoległobok, który ma wszystkie boki i kąty równe, czyli kwadrat można nazwać zarówno prostokątem, jak i rombem, no oczywiście tym bardziej równoległobokiem i trapezem. No powtarzając, słuchajcie, to z 10 razy, mam nadzieję, że to już jest jasne i zapamiętacie raz na zawsze wszystkie własności tych naszych wymienionych czworokątów. To tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten filmik, to tyle, jeżeli chodzi o czworokąty, podsumowanie, bo no to są tak naprawdę najważniejsze własności, o których sobie powiedzieliśmy. W kolejnych filmikach będziemy mówić sobie o polach, o obwodach i tak dalej. Natomiast w tym momencie szczególną uwagę chciałbym poświęcić właśnie własnościom, bo to są cechy, które powodują, że dana figura jest taka, a nie inna, czyli ma właśnie, to powoduje, że kwadrat jest kwadratem, czy prostokąt jest prostokątem, czy właśnie równoległobok jest równoległobokiem. Ważne, żebyście te zależności, żebyście te cechy znali i ważne, żebyście te zależności znali, że możecie mieć w zadaniu powiedziane, że macie równoległobok i macie na przykład narysować, a okazuje się, że ten równoległobok jest kwadratem i to nie powinno Was w żaden sposób, słuchajcie, po prostu dziwić, bo tak też może być.
To tyle, słuchajcie, żegnam się z Wami smerfastycznie, numerycznie. Zapraszam Was na kolejny filmik dotyczący figur geometrycznych. Będą to z pewnością trójkąty.